Ty będziesz filmować, dobrze? Okej?
Cześć! Cześć, jestem Milo, a to jest Adrian.
Jak się mieszka w Chicago? Powie nam człowiek, Amerykanin mówiący po polsku.
A jest bardzo, wszystko sprawie na luza. Chicago jest tutaj najstarszy dom. Tam mieszkał właśnie prezydent Grant, 18. prezydent Ameryki.
A co na ten temat może powiedzieć mieszkanka Oliwia? Podobno chodzisz do polskiej szkoły. To prawda?
Tak, oczywiście. W co sobotę, tylko jeden dzień. Podoba mi się. Najbardziej mi się to Prawie nikt nie lubi polskiej szkoły. Chyba jestem jeden z czterech ludzi lubię polską szkołę.
Tak?
W pierwszej klasie się uczyłem alfabet. Najtrudniejsze dla mnie była S. To wygląda jak amerykańskie C, ale taka kreska na początku. Bo to jest długo największa szkoła w całej Ameryce. Bo największa jest tutaj w Nowym Jorku.
Polska, tak?
Ma 120 dzieci i imienia Fryderyka Chopina. Bardzo lubię szkołę. Dalej będę chodził. Aż do samego końca, aż do liceum.
To tak to prawda.
Zmierzamy do Muzeum Ziemi, The Field się nazywa, nie? Będą tam dinozaury i mumie. Trochę wszedłem w środek vloga, ale co tam? Tak wyglądam w masce. Całkiem fajne widoczki tutaj mamy. Po lewej stronie. Przyjemna panorama. Znam ją dlatego, że nie raz, nie dwa latałem pomiędzy tymi wieżowcami na Flighting Simulator. Krzysztof Kolumb. Można tu odczuć inny totalnie klimat niż Los Angeles. Bardziej taki może poukładany. Nie widziałem tu jeszcze przypadków bezdomnych i ludzi, którzy żyją dosłownie na ulicy. Często można spotkać polski język, a kupując bilet do metra możesz wybrać język polski. Idziemy zobaczyć to muzeum. Czy to jest autentyczny dinozaur?
Tak, każda kość.
Każda kość jest prawdziwa.
Ponoć tak. Słodki strasznie. Wiesz?
Słodki. Stuletnie słonie.
Mamy tutaj na poziomie -1 są wystawione nie tylko mumie ludzi, ale też ptaków, a ludzi jest bardzo dużo. Trochę wygląda to jak cmentarz. Może jestem zacofany, natomiast spodziewałem się, że będzie jedna, może dwie, trzy mumie, ale nie cmentarzysko ludzi, którzy nie są nawet, no dobra, nie są podpisani, ale nie ma żadnej informacji, kiedy zostało znalezione, przez kogo, jaki jest przybliżony wiek przynajmniej. No, ja się tam nie czułem za swojo i takie to trochę mało szacunku po prostu dla tych ludzi, którzy żyli, co prawda kilka tysięcy lat temu, ale jednak. Ciebie się tutaj nie spodziewałem. W sensie siebie. I ciebie też. Thank you very much. Great experience. Thank you very much. <laughs> Wow.
Dzięki. Fajnie?
I was dinosaur.
Really?
Yeah. Wow, fajne to było. Dobrze, udało nam się wyjść tuż przed zamknięciem, dlatego że po zamknięciu okazuje się, że wszystkie te eksponaty, zwierzęta.
Ożywają, tak?
No to fajnie, kończymy.
Jej, Oliwka powie wam, co lubi w polskich sklepach jeść.
Co jeszcze?
Wędliny. Wędliny i kiełbasa.
Pozdrawiamy serdecznie, życzymy miłego dnia lub wieczoru. Będziemy wdzięczni za łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cicho jestem przecież. Cześć.
Subskrybujcie kanał, bo Adrian lubi, jak wy subskrybujcie. Dostaniecie $1.